Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Jest taka sprawa do Was, młodzi, osoby lubiące Brawl Stars. Zrobiłem poradnik, jak zmienić e-mail Supercell ID w Brawl Stars. Ludzie wchodzą ogólnie, no codziennie łapki stawiam w górę i zrobiłem metodę, jak zmienić. No, w 5 minut trwał filmik, pokazałem wam ładnie. Rzecz jest taka, chciałem wam jeszcze powiedzieć taką rzecz, kiedy nie zmieniać mailu Supercell ID, bo Supercell ID ma problem ze sobą, a mają problem ze sobą, kiedy udostępniasz innym swoje konto i wtedy <laughs> mogą ci zablokować. Zablokować i będą chcieli, żebyś udowodnił, że to konto jest twoje. No i wtedy musisz pokazać praktycznie wiele rzeczy, swoją lokalizację. Będą wymagać, tak jak wymagali ode mnie, do jakich klubów musisz pamiętać, jakich byłeś, na jakim telefonie grałeś, lub telefonach, kiedy założyłeś konto. No takie, może nazwa pierwsza twojego konta, jak zmieniałeś. Z dupy po prostu rzeczy, których nie ciężko zapamiętać, to trzeba sobie na kartce pisać, żeby to udowodnić. I no, może się to nie udać. Jeśli nie pamiętasz tej rzeczy, to ci mogą zablokować. Supercell ID wspaniałe ci może zablokować, tak dbające o swojego klienta, bo nie chce, żebyś udostępniał konta innym osobom, bo na przykład to by się znudziło. Bo takie zasady są. Więc ja bym, znaczy na moim miejscu ja bym przestał w to grać. W ogóle nie warto. Są gry lepsze. No w Minecrafta sobie na telefonie pograjcie. Minecrafta albo Terraria. Lepsza alternatywa, nie coś, że musisz płacić i się jarać. Praktycznie nie wiadomo czym. Dobra, więc to tyle. Ale to jest taka moja przestroga. Nie zmieniaj maila w tych sytuacjach. Jak udostępniasz innym osobom, bo mogą cię zablokować. Albo permanentnie, albo tak, że będziesz musiał podawać im swoje szczegóły swojego konta, które wymieniłem, i wtedy jest szansa, że ci odblokują i wtedy będziesz mógł zmienić swój mail. No to tak, przestrogą. Jeżeli nikomu nie udostępniałeś, miałeś cały czas jedno konto, To nie wykryją jakichś dziwnych aktywności, <laughs> tak jak to napisali u mnie, więc nie musicie się martwić. Nie powinno być problemu. Ale jak udostępniacie innym, no to możecie, no to bardzo duża szansa, że możecie mieć tak jak ja miałem i wtedy straciłem swoje konto, bo nie pamiętam swoich danych. No to żebyście wiedzieli. No to wszystko tak. Przestrzegam was. Trzymajcie się, cześć. Taka pomoc ode mnie, żebyście wiedzieli. Na razie. Pa.